Witajcie, drodzy bracia i siostry Chrystusie. Niech pokój i światłość Boża będą z każdym z was. Serdecznie zapraszam na kolejny moment refleksji tutaj na kanale, przestrzeni, w której wspólnie dążymy do wzrostu w wierze, nadziei i miłości. Dzisiaj chciałbym zaprosić was do otwarcia serc na przesłanie, które może przemienić waszą duchową drogę. Porozmawiamy o trzech nawykach, które są ciche, ale głęboko niebezpieczne, a które mogą osłabiać wasze życie duchowe, a ostrzeżenie to pochodzi od młodego człowieka, który intensywnie żył wiarą w X X wieku, święta Carlo Acutis. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy naprawdę żyjesz swoją wiarą tak, jak Bóg tego pragnie? Czy kiedykolwiek czułeś, że mimo modlitw coś powstrzymuje cię przed duchowym wzrostem? Czasami to niewielkie grzechy oddalają nas od Boga, ale małe nawyki, które stopniowo się osadzają i odciągają nas od Jego obecności. I właśnie o tym Carlo Acutis nas ostrzegał swoim życiem i świadectwem. Mimo tak młodego wieku, zrozumiał głębokie prawdy wiary i potrafił je żyć z radością i prostotą, które do dziś dotykają serc. Dlatego nie odchodź od tego filmu. Do końca wspólnie zidentyfikujemy te trzy nawyki, które mogą osłabiać twoją duszę, a co więcej, zrozumiesz, jak je przezwyciężyć, podejmując praktyczne i inspirujące działania. Już teraz kliknij i lubię to, zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i aktywuj dzwoneczek, aby otrzymywać nasze kolejne refleksje. A podczas oglądania pomyśl, który nawyk duchowy czujesz, że musisz porzucić. Napisz to w komentarzach. Twoje dzielenie się może pomóc komuś, kto także potrzebuje tej światłości. Czy jesteśmy gotowi? Niech święta Carlo Acutis towarzyszy nam w tej drodze przemiany. Dyzy. Nawyk jeden. Brak głębokiej i stałej modlitwy. Ty zaś, gdy się modlisz, wejdź do swojej izby i zamknij drzwi. Mateusz sześć, sześć. Modlitwa jest podstawą życia duchowego. Carlo mówił, że i zawsze być zjednoczonym z Jezusem to mój plan na życie. Gdy nie modlimy się często i głęboko, tracimy kontakt z źródłem naszej siły. Nie chodzi o modlitwy mechaniczne, ale o prawdziwe spotkania z Bogiem. Co powiesz na to, aby zarezerwować stały moment każdego dnia, z dala od telefonu i rozproszeń, tylko po to, by porozmawiać z Nim? Nawyk dwa. Nadmiar treści, które rozpraszają i nie budują. Nie miłujcie świata, ani tego, co jest w świecie. Jedna Jana godzina druga piętnaście. Carlo wykorzystywał technologię do ewangelizacji, ale również ostrzegał przed niebezpieczeństwami pustych treści i nadmiernej rozrywki. Jeśli spędzamy więcej czasu na telefonie niż Słowem Bożym, coś musi się zmienić. Zacznij ustalać limity i zastępuj część tego czasu czymś, co buduje twoją wiarę, modlitwą, różaniem czy lekturą duchową. Nawyk trzy. Relacje, które nie budują wiary. Złe towarzystwo psuje dobre obyczaje.
pierwszy Koryntian godzina piętnasta trzydzieści trzy. Carlo wybierał towarzystwo osób, które pomagały mu zbliżać się do Boga. Jeśli przebywamy z ludźmi, którzy osłabiają naszą duchowość poprzez żarty, negatywne rozmowy czy praktyki sprzeczne z Ewangelią, musimy to przemyśleć. Staraj się łączyć z tymi, którzy dzielą twoją wiarę. Grupy modlitewne, ministerstwa, a nawet spotkania w rodzinie mogą wzmocnić twoją drogę z Chrystusem. O Panie, w tym momencie refleksji i oddania gromadzimy się w duchu, szukając Twojej obecności i Twojego światła, które prowadzi nas pośród ciemności tego świata. Przybywamy do Ciebie z otwartymi sercami, gotowi do słuchania i nauki, inspirowani życiem i naukami Carlo Acutisa. Niech Twoja mądrość nas otacza i przekształca, gdy uznajemy znaczenie oczyszczenia naszych nawyków i działań. Szczerze prosimy, abyś pomógł nam zidentyfikować praktyki, które oddalają nas od Ciebie. Często pozwalamy się ponieść rutynie i powierzchowności, tracąc z oczu głębię naszej wiary. Panie, oświeć nasze umysły i serca, abyśmy mogli usunąć nawyki, które uniemożliwiają nam pełne przeżywanie Twojej łaski. Niech uznajemy rozpraszacze, które oddalają nas od Twojej miłości, które często przejawiają się w nadmiernych zmartwieniach, w działaniach, które nie karmą duszy i w relacjach, które nie budują. Ojcze, pomóż nam odłożyć na bok pośpiech, który sprawia, że tracimy istotę tego, co naprawdę ważne. W naszej nieustannej pogoni za uznaniem i sukcesem często zapominamy o docenieniu piękna prostoty i znaczenia modlitwy. Niech znajdziemy czas, aby zwrócić się ku Tobie, nawet w świecie, który krzyczy o naszą uwagę. Niech nasza modlitwa nie będzie tylko rutyną, ale szczerym i głębokim dialogiem z Tobą, w którym możemy otworzyć nasze serca i pozwolić się przekształcić przez Twoją obecność. Daj nam łaskę, abyśmy usunęli z naszego życia porównania i osądy. W świecie, który uczy nas mierzyć naszą wartość na podstawie zewnętrznych wzorców, pomóż nam znaleźć naszą tożsamość w Tobie. Niech w każdym bracie i siostrze widzimy Twoje oblicze, uznając, że wszyscy jesteśmy godni Twojej miłości i miłosierdzia. Niech rywalizacja nas nie zaślepi, ale niech będziemy narzędziami pokoju i miłości, wspierając się nawzajem w rozwoju wiary i nadziei. Panie, świadomi, że prawdziwa radość pochodzi z czystego serca, zgodnego z Twoją wolą, prosimy, abyś pomógł usunąć z naszego wnętrza wszelkie resztki goryczy czy urazy. Niech będziemy w stanie przebaczyć tym, którzy nas zranili, i odłożyć na bok zranienia, które nas zniewalają. Niech wolność płynąca z przebaczenia pozwoli nam żyć w pełni, z lekkością, którą tylko Ty możesz oferować. Gdy patrzymy na innych, nie dostrzegamy nie tylko ich wady, ale także ich zmagania i wyzwania, oferując współczucie i miłość. O Boże, pragniemy zrzucić wszelką pychę i egoizm, które nas izolują i sprawiają, że zapominamy o powołaniu do wspólnoty. Naucz nas być pokornymi, służyć innym bez oczekiwania na nic w zamian, cieszyć się z osiągnięć innych i świętować życie społeczności.
Niech nasza wiara nas jednoczy, abyśmy byli jednym ciałem w Chrystusie, wspólnie krocząc przez życie, wspierając się nawzajem w naszych słabościach i radościach. I tak, Panie, przed Tobą prosimy, abyś dał nam siłę do porzucenia szkodliwych nawyków, które oddalają nas od prawdziwej duchowości. Pomóż nam pielęgnować serce, które pragnie świętości, które tęskni za Twoim królestwem i które poświęca się prawdziwej miłości. Niech będziemy żywymi przykładami wiary, nadziei i miłosierdzia, podążając drogę, która prowadzi nas do Ciebie. Niech każdy mały gest, każde słowo zachęty i każdy akt dobroci będą odzwierciedleniem Twojej miłości w naszym życiu. Niech w każdym momencie pamiętamy, że zostaliśmy wezwani, aby być światłem w tym świecie. Niech blask naszego świadectwa przyciąga innych do poznania Twojej prawdy i doświadczenia Twojej dobroci. Wzmocnij nas, Panie, abyśmy mogli żyć zgodnie z Twoimi przykazaniami, zawsze dążąc do świętości i miłości w każdym kroku, który stawiamy. Niech nasza droga będzie naznaczona głębokim pragnieniem zbliżenia się do Ciebie, by żyć w pełni życia, które Twój Syn nam ofiarował. Niech będziemy zatem narzędziami przemiany w naszych rodzinach, społecznościach i wszędzie, gdzie się znajdujemy. Niech nasza obecność będzie żywym świadectwem Twojej miłości, odzwierciedlając dobroć, która odnawia się z każdym porankiem. Panie, w obliczu trudności i wyzwań, które napotykamy na naszej drodze, prosimy, abyś nauczył nas wytrwałości w wierze, aby, nawet w obliczu burz życia, śmy mogli utrzymać oczy utkwione w Tobie, wiedząc, że Twoja ręka nas podtrzymuje i prowadzi. Pomóż nam pamiętać, że prawdziwa siła nie pochodzi od nas samych, ale z Twojej łaski, która objawia się w naszej słabości. Gdy stawiamy czoła próbom, wspierajmy się nawzajem, tworząc sieć miłości i solidarności, która odzwierciedla jedność, jaką znajdujemy w Chrystusie. O Boże, pragniemy być odnawiani każdego dnia. Niech każdy poranek będzie nową szansą na rozpoczęcie od nowa, zostawiając tyle więzy przeszłości i obejmując przyszłość, którą dla nas przygotowałeś. Niech budzimy się sercem pełnym nadziei i wdzięczności, gotowi żyć teraźniejszością z intensywnością i celem. Niech nasze życie będzie nieustannym dążeniem do świętości, żarliwym pragnieniem, by czynić różnicę w świecie wokół nas, nawet w małych działaniach, które w Twoich oczach są wielkie. Daj nam mądrość do rozpoznawania naszych wyborów i zrozumienie, że każda decyzja, którą podejmujemy, wpływa nie tylko na nas samych, ale także na wszystkich wokół nas. Niech działamy z odpowiedzialnością i miłością, zawsze szukając dobra drugiego człowieka, uznając, że wszyscy jesteśmy częścią tego samego stworzenia, powołani do życia harmonii. Niech w naszych interakcjach będziemy nosicielami nadziei i zachęty, pomagając sobie nawzajem odkryć dary i talenty, które zostały nam dane przez Ciebie.
Panie, niech nasze życie modlitwy stanie się mocnym fundamentem, na którym znajdziemy schronienie i przewodnictwo. Niech, gdy szukamy Twojej obecności, słyszymy Twój głos prowadzący nas w podejmowaniu decyzji, które musimy podjąć. Niech modlitwa nie będzie tylko odosobnionym momentem, ale stylem życia, który przenika każdą chwilę naszego dnia. Pomóż nam pielęgnować serce wdzięczności, które dostrzega otrzymane błogosławieństwa i które również pragnie być błogosławieństwem w życiu innych. Ojcze, gdy gromadzimy się w społeczności, niech wspieramy się nawzajem w wierze, dzieląc się doświadczeniami i świadectwami, które zachęcają nas do kontynuowania naszej drogi. Niech każde spotkanie będzie okazją do duchowego wzrostu, gdzie będziemy mogli uczyć się razem, świętować osiągnięcia i pocieszać w smutkach. Niech wspólnota między nami będzie odzwierciedleniem miłości, którą nas uczysz, czyniąc nas prawdziwymi braćmi i siostrami w Chrystusie. I tak, Panie, na zakończenie tej modlitwy prosimy, aby Twoje światło nadal świeciło w nas i przez nas. Gdy opuszczamy ten moment refleksji, niech weźmiemy drugiemu ze sobą gorące pragnienie bycia agentami przemiany, miłości i pokoju. Niech w każdym kroku, który stawiamy, będziemy żywym świadectwem Twojej prawdy, przyciągając innych na Twoją drogę zbawienia. Niech nasze życie będzie pieśnią chwały, gdzie każde działanie i każde słowo będą uwielbiać Twoje imię. Niech żyjemy z pewnością, że nawet w małych rzeczach Ty jesteś z nami, prowadząc nas i wspierając. Niech nasza duchowa podróż będzie wzbogacona Twoją stałą obecnością, a my zawsze szukajmy Twojej woli we wszystkim, co robimy. W imię Jezusa, który żyje i króluje na wieki wieków, prosimy Cię. Amen. Teraz, rozważając potrzebę przemiany w naszym życiu duchowym, musimy pamiętać, że zmiana nie dokonuje się z dnia na dzień. To proces ciągły, droga, którą musimy kroczyć z determinacją i wiarą. Dlatego, gdy zrzucamy te nawyki, które nas ograniczają, powinniśmy również przeobrać je w nowe praktyki, które przybliżą nas do Pana. Oznacza to codzienne dążenie do czytania Biblii, poświęcanie czasu na modlitwę i medytację oraz pielęgnowanie otwartego serca, aby usłyszeć głos Boga. Refleksja nad trzema nawykami, które dzisiaj omówiliśmy, jest zaproszeniem, aby każdy z nas szczerze zbadał swoje życie. Zadaj sobie pytanie, co oddala mnie od obecności Boga? Jakie są rozpraszacze i postawy, które uniemożliwiają mi życie autentyczną wiarą? Ważne jest, aby stawić czoła tym pytaniom z odwagą i szczerością. Pan wzywa nas do pełnego życia, a aby to osiągnąć, musimy uwolnić się od tego, co już nam nie służy. Pamiętaj, że duchowa podróż jest osobista, ale nie musimy jej przeżywać w samotności.
Mamy błogosławieństwo bycia w społeczności, by móc dzielić się naszymi zmaganiami i zwycięstwami z braćmi i siostrami w Chrystusie. Zachęcam Cię do szukania wsparcia, bycia transparentnym w swoich trudnościach i także do celebrowania swoich osiągnięć. Razem możemy się wzmocnić i zachęcić nawzajem do trwania w wierze. I pamiętaj, przemiana to podróż. Będą dni dobre i dni wyzwań, ale pewność, jaką mamy, to że Bóg jest z nami w każdym z nich. On nas wspiera, prowadzi i kocha bezwarunkowo. Nie pozwól, aby błędy przeszłości definiowały, kim jesteś. W Chrystusie jesteśmy nowymi stworzeniami, a każdy dzień jest nową szansą na rozpoczęcie od nowa. Te nawyki, zaniedbywanie modlitwy, rozpraszanie się światem i oddalanie się od dobrego towarzystwa często wkradają się w naszą rutynę w sposób subtelny. Ale jak ostrzega Carlo Acutis, mogą one stanowić rzeczywiste przeszkody na drodze do świętości. Żywa wiara wymaga świadomych wyborów każdego dnia. I każdy mały gest, wyłączenie telefonu, modlitwa serca, wybór dobrych rozmów, zbliża nas bardziej do Boga. Jeśli ten film dotknął Twojego serca, skomentuj poniżej, który z tych nawyków czujesz, że musisz najbardziej przepracować. Oczywiście, podziel się tym materiałem z kimś, kto również potrzebuje tego ostrzeżenia. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby kontynuować wzrost w wierze razem z nami. Niech Bóg Cię błogosławi, a święta Carlo Acutis stawia się za wszystkimi nami.